Czekajcie, w ogóle mam peaceful? Bo tam peaceful było trzeba mieć. Dobra, mam peaceful. Dobra, poziom trzeci, jak spadnę, znaczy jak nie wiem, co tam zrobię. Eee... Aha, o to chodzi. Hmm, dobra, taki będzie. No i co ja miałem tam zrobić? Hmm, ciekawe, ciekawe. Dobra, jeszcze raz. Oh no. Mi się coś otwiera, czy co? Bo nie wiem. Teraz zobaczymy. O. A nie możemy niszczyć. A to nie są bloki, ale dobra, nie będziemy niszczyć tam. Ach, przetrwamy to. Mam nadzieję, że ten odcinek nie wyjdzie zbyt długi, ponieważ nagrałem już prawie siedemnaście, ponad siedemnaście minut troszeczkę tam. Bynajmniej u mnie tak pisze. Nie wiem, jak tam wy będziecie to oglądać. Uuu! Oh no! Po co tyle czekałem? Aha, tam jest dźwignia, czy co to tam jest? Czekajcie. Dźwignia tam jest, tylko... Ciekawie, ciekawi mnie jeszcze, co ona tutaj otwiera. Ale dobra, no, puśćcie mnie, wypajęczo do złe. Dzięki. O, dzięki. Dzięki. O dobra, musimy kliknąć. O no, no weź. Weź gdzie. Czemu, czemu to tak jest? Czemu mi się nic nie udaje? Och, czemu? Dobra, nie będę się tutaj szalił na filmie. I dajecie, dajemy. No, no mi to tak laguje, że ja skaczę na klockach, których nie ma. To jest nie fair. No, no wire. Ej, pozwolicie, że to trochę zniszczę. Przepraszam, musiałem. Ach, musiałem, to my, musiałem. Musiałem, po prostu musiałem, no. To musiałem, no nie kłóć się. Jeszcze się kłócisz? O, Jesus Christ. Mm, Jesus Christ.
No. Kurde. Raz za wolno, raz za szybko, ty. Raz mi się udało za pierwszym razem tam wskoczyć, to... E, dobra, już e, koniec twojej, e, koniec twojego czasu. E, teraz sobie trochę e, pożałuj, że nie wcisnąłeś dźwigni. No i widzicie, jak mi się tutaj zlagowało? Jest, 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 jest. I co się teraz włączyło? Yy. I no. Lol. Co się teraz włączyło? Czekajcie. No co się teraz włączyło? Słyszałem. Dobra, nie. No nie, no to ci... No ale coś musiało się przecież włączyć. Czekajcie. Hmm, spróbujemy jeszcze raz przyciągnąć tą dźwignię. A jeśli mój skill mi na to... Oh no. Szybko, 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 szybko. Nie marnować czasu, bo czas to pieniądz, a pieniądze się liczą tylko. Haha. Dobra, pieniądze się nie liczą, ale zakupy tak. O, no widzicie, ej, czekajcie, to jest skrzynka? Ależ, ależ ją ukryli. Haha, dobrze, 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 teraz że spadłem. Nie, żebym chyba jej tam nie odkrył. O, no. No znowu za szybko, a e, poprzednio za wolno. A identycznie, e, znaczy, a równo to już nie może być, nie? No i co? No i ściągnąłem na dół. No i co? No jest na dole. O, dobra, przejście jest. Zbugowane pistony, nie ma co. Dobra, chapter czwarty, poziom pierwszy. Czy co, co, coś w tym stylu. To i też nie działa guzik, prawda? Prawda, bo po co? A czekajcie, idzie noc. Do, to się brzeźbimy. Czekamy, czekamy. No dobra, nie chcę się... Mi... Nie chcę mi się czekać. O! O, myślałem, że wróciliśmy się na spawna. U. To chyba nam trochę zajmie. E, to tylko moje odczucie.
Dobra, teraz mogę się pochwalić moim brakiem skilla. Nie ma to jak nieudolne wskoczenie na pierwszy klocek. Zawsze spoko. No i tak samo na drugi. Zawsze spoko. Jestem taki forever alone, bo sam skaczę. Sam skaczę na mapce do czterech graczy. Od jeden do czterech, no dobra. Czekaj, czekajcie, w ogóle tutaj nie będzie żadnej skrzynki nigdzie. Hmm. Chyba zasadzę, że tutaj na dole nie będzie. Będzie chyba gdzieś na górze. O Boże. O Jesus Christ. Czemu, czemu nie mogę wskoczyć? Uja, udało się. Dobra. O no, no weź, idzie, yo. Yo, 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 yo. Teraz ej, nie udało się. I, u, dobrze, dobrze. Nie ma to jak wskoczyć y, na drugi klocek, czy to na pierwszy. Dobra, teraz to jest raz, dwa, dobra, teraz na trzeci. Co za głupia ściana, no. To się nie da mi wskoczyć, no. No nie da, no, niestety. Dobra. Jest, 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 jest. Nic się nie stało. Karol, nic się nie zdało. To tylko parkour. O yeah! Teraz chyba tutaj. I teraz, uwaga. Yeah. Oh no, czekajcie. A nie, da się chyba podskoczyć. To jest trzy czy dwa nad głową? Dwa. Chyba. Oh yeah. Ale jakoś tam się nam udało. Dobra, teraz tutaj, tutaj. Tutaj, a teraz gdzie? Aha, dobra, chyba tam. I teraz... Czekajcie, skoczyliśmy stamtąd tu. I teraz... Teraz gdzie? Teraz tutaj? Tutaj czy mi się wydaje? Hmm. To jeszcze są klo... Aha, dobra. Najpierw tutaj chyba trzeba skoczyć. Uwaga! Oh yeah! Checkpoint. Yeah, mamy checkpointa. Okej. Teraz spadnę pewnie. Jak to było? To było do przewidzenia. Na szczęście mamy checkpointa. Och, gdyby nie ten checkpoint, to już by dawno, a dawno by, by ten odcinek trwał już powyżej trzydziestu minut. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. I no, nie, nie spychaj mnie, nie spychaj mnie przez chwilę woda. No dobra, myślałem, że skrzynka będzie, ale jednak się pomyliłem. Dobra.
No to ci... Wskoczyłem na niego. Co ty mi tu kity wkręcasz jakieś ty? Dobra, i uwaga, wielka chwila. No. Mi się chyba tym jednak nie uda wskoczyć dzisiaj. Ale musi, więc, więc jednak chyba, jednak chyba tak. Uwaga! No jenys, je, jenys, o jenys. Tak, tak, przeleciałem wodę. Jakkolwiek to brzmiało. Dobra. Nie wiem w ogóle, czy ktoś z was w ogóle będzie oglądał to, co teraz mówię. Ponieważ u mnie trwa już dwadzieścia pięć minut. Więc nie wiem. Aj, dobra. Mam nadzieję, mam nadzieję, że jednak e, mnie lubicie i, i zrobicie to dla mnie. Yeah. I patrzcie, teraz wielka chwila, wielka chwila, wielka... Czekajcie, jak ja tutaj wskoczę, to... Aha, dobra, tam jest przejście. Uwaga. Yeah! Już myślałem, że spadnę. I dobra. I teraz... O, dobra, teraz tu. Okej. Dobra. U, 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 yeah. Jeszcze. Chapter piąty, poziom pierwszy. Albo poziom pierwszy, chapter piąty. Nie. Nieważne. Ach, nieważne zresztą. Dobra. U, czekajcie, co tutaj się dzieje? No nie, no nie gadaj, no nie gadaj, że to takie coś. Good. Good, jak ja mam to przeskoczyć? Ej, powiem wam, że y, mi się tego nie uda. No. W najgorszym razie y, dokończymy ten chapter już aj, w drugim poziomie. Znaczy w drugim, y, w drugim odcinku. Uuu, no way! No way. No way. Oh no. Tam jest dźwignia. Och, Jesus, Jesus, Jesus Christ. O, Jesus Christ. I co, nie zwaliłeś mnie, kup. Dobra, zwaliłeś mnie. Hehe. I uderzył mnie. O, patrz, trzymam cię. Znaczy, trzymam się, czekajcie. To się, nawet się rozpędzić nie mogę, tak? I dobra, zniknął klocek chyba. Czekajcie. O nie, cofnął się, już jest. Zniszczę to, przepraszam, bardzo jestem zły. Ach.
No nie wierzę! No nie wierzę, no way. Oh Jesus. No widzieliście, jak mi dobrze poszło. Byłem tak blisko wygranej. No nie. Aj. Ej, tu, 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 u mnie w życiu tylko raz może się zdarzyć coś takiego, jak było wtedy, więc e, już się nie zdarzy. Albo zdarzy się coś takiego. Ej, czekajcie, mogę tutaj wskoczyć, ja bym przyszedł dalej. Lol. O lol. O lol. Ach, tak chyba bym musiał. No, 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 no. Czekajcie. Dobra, dobra, dobra. Aj, kurczaki. Kurczaki pieczone. Czekajcie. Yy, kurczaki pieczone. Yy. Jest, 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 jest. I tak trzeba tam dojść, żeby to kliknąć. Oh my godness. Oh my godness. Czekajcie sekundkę. Okej, okej, okej. Ale to nie mogło tak się skończyć przecież. O, dobra, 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 dobra. Yeah. Dobra, teraz tutaj. No nie. Ach, niech to. Niech to szlak by. I... U, dobra. To, to pierwsze już opanowaliśmy, teraz to drugie. O. Tak, to było świetne. E, to miałem w planach przecież. Ktoś mi wątpi? Hm, może ty, co? No nie bij mnie, klocuchu, ty. Klocuch mnie bije. O! Oh yeah. Dobra. E, seksapil na maksa. Nie, seksapil poziom mistrzowski. Dobra. To już jest chyba koniec tego pierwszego poziomu. Tego pierwszego poziomu, więc uda nam się to przejść jeszcze w tym odcinku. Mam, mam nadzieję. Nagram już trzydziestominutowy odcinek, lol. Będzie pewnie mi się wrzucało ty z dwie godziny. Jak nie dłużej. Plus jeszcze renderowanie z trzy godziny. Czemu ja tam nie mogę wskoczyć, lol, oh my god, goodness. My Jesus, my Jesus Christ.
No way. Dobra. Ej no, klocuch. Klocuch, daj mi na siebie wskoczyć. I... A! No, no, no. Tak nie może być. A powiem wam, że dobry ten... Dobry pomysł na te, te... Takie coś powinno być w większości parkurów. Pierwszy, pierwszy raz w ogóle spotkałem. Chociaż, nie, widziałem jeszcze tylko, że taki prosty trzeba przebiec i to tak cię spycha, żeby tak wskakiwać. To nie, to tego, tego, je, tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie było. E, po raz pierwszy na moim kanale The Parkour King. E, yeah. Dobra, teraz szybko drugi. No co ci się, ty masz tam wskoczyć, ty, ty. Giń, giń. Eee. Moja myszka nie bije mojego ludka. Będę wam pelerynkę. Oczywiście nie Optifine, tylko Z M C Games tej modyfikacji. Ech. No. Cyk. Lol. Będą was chyba uszy bolały. I... Kupa. Kupa.
Nie ma to jak kupa. Mniam.
To nie fair. Dobra, powiem wam, że to nie ma sensu. E, to powiem wam, że to by było w sumie na tyle w tym pierwszym odcinku. Dokończymy to już w drugim. Oj, shift się włączył. Dobra, dokończymy to już w drugim odcinku, bo sądzę, że to nie ma sensu skakanie i zanudzanie was, ponieważ i tak sądzę, że ten odcinek... Oj, shift, shift znowu. Ponieważ i tak sądzę, że ten odcinek jest już o wiele zbyt długi. No więc, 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 czekajcie. I teraz tak na F pięć, ej, może myślałem, że tam fartem się uda przejść. No dobra, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć.